Liga Narodów, twoim zdaniem po co? Czemu to ma służyć?
Liga Narodów to jest pierwszy tak poważny projekt od powołania Ligi Mistrzów w tej formule, którą znamy, czyli od reformy Lennarta Johanssona z 1992 roku. Liga Narodów to jest pomysł przede wszystkim obliczony na to, żeby z jednej strony nie było meczów, które nie mają żadnej stawki, ale z drugiej, żeby po prostu dobrze zarobić. UEFA umie liczyć, UEFA umie monetyzować swój produkt i to wszystko stoi właśnie za pomysłem powołania bardzo skomplikowanej na pierwszy rzut oka Ligi Narodów.
Ja dostrzegam w tym pomyśle właściwie same minusy. Przede wszystkim jest to zabawa wymyślona przez bogatych dla bogatych. Jasne, będą zarabiali duże pieniądze. Hiszpanie, Włosi, Anglicy, Francuzi, Niemcy, Holendrzy. My, PZPN pewnie tak, trochę zarobi. Będą to okruchy z pańskiego stołu, które skapną do nas, ale tak na dobrą sprawę, czy poziom polskiej piłki dzięki temu wzrośnie? Myślę, że nie. Myślę, że będzie wręcz gorzej. Będziemy rywalizowali z zespołami pokroju Albanii, Mołdawii, Gruzji, Izraela. Na takie mecze nikt nie będzie chciał przychodzić. Stadiony, które budowaliśmy na Euro 2012, nowoczesne areny będą świeciły pustkami, więc kadra będzie grała gdzieś w Lubinie, w Bełchatowie, w Kielcach. To się zupełnie nie tłumaczy.
Na pierwszy rzut oka wydaje się to wszystko takim pomysłem dosyć kontrowersyjnym, dlatego że Polska na dziś, patrząc na naszą pozycję w rankingu UEFA, trafiłaby na przykład do grupy z Armenią, Albanią i Litwą. No nie wiem, czy to jest taki mecz z Armenią, powiedzmy u siebie, który przyciągnąłby ogromne zainteresowanie polskich fanów i spowodowałby, że telewizja płaciłyby więcej. Ale UEFA na ogół ma to do siebie, że wie, co robi.
Myślę, że dla każdej federacji narodowej, myślę też zwłaszcza dla naszej, jest to dobre rozwiązanie, bo eliminuje liczbę meczów towarzyskich, a zastępując je meczami o stawkę. To automatycznie wzrasta wartość sportowa takich meczów, co się przekłada na większe zainteresowanie kibiców, na większe zainteresowanie telewizji i na większe zainteresowanie sponsorów. Także w naszej ocenie my jesteśmy zadowoleni z takiego kroku i myślę, że większość federacji w Europie będzie z takiej decyzji zadowolona.
Będą nagradzani ci, którzy są w niższych ligach, ale będą zajmowali tam czołowe lokaty. Mają dostawać dzikie karty. A jeśli Polska będzie grała w tej drugiej lidze na przykład i będzie siłą rzeczy walczyła z trochę silniejszymi rywalami, choć to nie znaczy bardziej atrakcyjnymi dla widza, nie zdobywając eksponowanych lokat, to będzie tam grała rok po roku, a awansów, takich wymiernych efektów w postaci awansów na przykład na Mistrzostwa Europy z tego dla polskich piłkarzy nie będzie. To będzie powodowało to, że polscy piłkarze będą woleli grać słabiej, spadać do niższych lig po to, żeby tam zajmować lepsze lokaty, a to nie ma nic wspólnego z czystością i z sensem sportowej rywalizacji.
Dobrze, że Liga Narodów ma ruszyć w roku 2018, bo trzeba będzie chyba ten czas do jej startu poświęcić na zrozumienie tych wszystkich zasad, które chyba na razie bardziej przypominają siatkówkę, czyli to jest dosyć duża rewolucja dla futbolu. To jest gra, która zawsze opierała się na prostych regulaminach i prostych zasadach. W przypadku Ligi Narodów to wszystko jest dosyć mocno pokomplikowane.
Te pomysły, jakie wysuwane są ostatnio przez piłkarską centralę, czy to europejską UEFA, czy to światową FIFA, w ogóle nie mają nic wspólnego z sensem i z logiką. Czy logiczne było przyznanie Mistrzostw Świata Katarowi, krajowi, gdzie nie da się grać w piłkę w normalnych warunkach, I burzyć przez to cały kalendarz rozgrywek ligowych w Europie i w ogóle na świecie? Czy logiczne było przyznawanie Mistrzostw Świata Rosjanom? No, na te pytania warto sobie odpowiedzieć samemu.
Myślę, że pomysł Ligi Narodów to jest na pewno pomysł dobrze przemyślany i przedyskutowany, także z federacjami. Wszyscy w tej chwili w futbolu umieją bardzo dobrze liczyć. Jeżeli wyszło im, że Liga Narodów jest dobrym pomysłem, to na pewno jest to dobry pomysł dla federacji, dla drużyn narodowych, czy dla kibiców, czy dla nas obserwujących to wszystko i oceniających, jak grają piłkarze, jak te rozgrywki mają się ułożyć. To tylko czas pokaże.